Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy montować profile główne i poprzeczne. Zanim do tego przystąpię, muszę sobie poobracać moje wieszaki, ponieważ z przyzwyczajenia pracy na wieszaku obrotowym ustawiłem je w tej pozycji, natomiast po zamontowaniu tutaj tego spodu profil główny byłby w poprzek, a ja potrzebuję mieć wzdłuż, więc muszę to poodkręcać i poobracać. Poobracam wieszaki i zaraz wracam do Was, pokazuję Wam, jak obciąć, jak przyciąć te skrajne, wieszaki oczywiście i jak zamontować spody wieszaków, jak zamontować profile i tak dalej, więc za chwilę się widzimy. Dobra, wieszaki mamy poobracane. W pierwszej kolejności teraz co musimy zrobić, to musimy ustawić nasz laser. Laser ustawiamy ponad nasz profil przyścienny, który tam jest. Laser jest ustawiony tam 3 cm powyżej naszego profila przyściennego. Potrzebujemy nożyce do metalu, do blachy. <clears throat> Jeszcze muszę to poobracać. Tak. Akurat na tym pierwszym nie widać. Pierwszy musimy tu. O. No i bierzemy nożyce. Przecinamy w miejscu, gdzie świeci nasza wiązka lasera. Za chwilę Wam to pokażę z bliska. Odginacie i macie obcięte. Następnie ja biorę jeszcze dodatkowo szczypce i te końcówki zaginam troszkę do środka, po to, żeby mój wieszak lepiej wszedł i żebym się później nie musiał z nim męczyć. Wieszak wygląda podobnie jak wieszak obrotowy, natomiast tutaj są takie zawleczki, które montujemy w ten sposób. Macie po prostu, to jest ta górna część, powiedzmy, przy suficie, tylko ona jeszcze ma zakończenie, gdzie Zakończenie. To jest, powiedzmy, górna część, która jest zamontowana do sufitu. Bierzecie nożyce, nacinacie. Ja sobie tutaj pomogę nożycami, on jest przykręcony do sufitu. Odginacie kilka razy, odłamujecie i gotowe. Natomiast czasami bywa tak, że jak obetniecie, to on jest zagięty w ten sposób. Jak jest zagięty w ten sposób, tak wygląda wieszak. To w ten sposób Wam to, no wejdzie Wam to, natomiast nie dojdzie tak, jak to ma dojść, ponieważ to musi tak dojść, żeby te otwory się tutaj zlicowały. Dlatego też potrzebujecie takie szczypce lub kombinerki, żeby te pozaginać te odstające narożniki do środka delikatnie. W ten sposób. Mam nadzieję, że to będzie widać. No i teraz jak przychodzi nasz wieszak, to elegancko nam to tam wszystko chodzi do końca. I tutaj macie otworki, które tu macie otwory. I potem jak będziemy poziomować, to widzicie, jedne otwory się schodzą, drugie się nie schodzą. I do tych otworów wkładamy zawleczki takie w tą stronę. Tak. I po dwie zawleczki wkładamy na wieszak. Jeżeli macie przedłużki, ja w tym przypadku nie będę miał przedłużek, bo mam dłuższe wieszaki, więc nie muszę tych przedłużek używać. Natomiast jeżeli macie taką przedłużkę, to dajecie dwie zawleczki na przedłużkę i dwie zawleczki na wieszak i wtedy macie prawidłowo wykonane. To naprawdę w łatwy sposób można wypoziomować te sufity i też to idzie bardzo, bardzo szybko. Należy tylko po prostu wprawy w tym zdobyć trochę. Wieszak obrotowy jest szybszy, bo tam odginacie tylko dwie blaszki, wkładacie na pręt, natomiast wieszak obrotowy no nie ma tak aż takiej wytrzymałości i na przykład wieszak obrotowy nie spełnia warunków PPOŻ. Dlatego do peposzki, jeżeli robicie, to pamiętajcie, że wieszaki nioniuszowe. Tak one się nazywają. I teraz zamontuję sobie tutaj drugi profil. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli macie łączenia profili, to robimy je na przemian, bo to jest w sumie istotne. Powiem Wam, że tak się przyzwyczaiłem do tego pasa monterskiego na tych szelkach, że no kurde, nie wyobrażam sobie pracy bez niego teraz.
Dajcie znać w komentarzu, czy dzisiaj mamy dzień, jak ja to nagrywam, to jest, co jest dzisiaj, środa. Dajcie znać, czy u Was też jest, czy też w środę tak było ciepło. Ten film będzie opublikowany w niedzielę. Dobra, i mamy tutaj, powiedzmy to wstępnie chwycone. I teraz profil poprzeczny. Na razie też wkładam tylko co któryś, z racji tego, że jak już sobie wypoziomuję, aha, wiem, z racji tego, że jak sobie już wypoziomuję moje profile, to wtedy będziemy wkładać wszystkie tak, jak ma być. I wtedy też Wam powiem, jakie rozstawy tych profili. Kurwa, to mi nie utnę. Oczywiście trzeba, zapomniałem sobie, są skosy, więc trzeba pozacinać. Pozacinać tutaj te profile, żeby nam te profile tu ładnie weszły. Trochę za długi jest ten profil.
Jeszcze troszkę.
Sonic Bloom, keep the metaphor going. From the farm to the lab, but you already know it. Another season from the seed to the bong. It's a never-ending cycle, so we never stop growing. Check the style, y'all. I never been a clone. Cali Dad, I got a style on my own. I live in a forest, no shortage on trees. Got a jar in every drawer full of foliage. OGs fully alone, even the studio, no more gas. Gotta let the roaches out, don't listen to the sonic blast. Put on the boombox, turn up the speaker blast. Flip the back up, fresh leaf wrap. Too much frequency, tree sap. Rub the mix filter in the good vibes. Wish I had a pad and pen, keep this analog alive. Instead, I type on this keypad like it was my steno. Vaping with the two, never spend a cino on a tree, not a freeload. Enough space for me and my people. Can't help but see that we are regal. People is the skunk, the haze is the lethal. We kill all the evil, thanks and praise to the plants still alive. Nice to meet you. There's beauty in the eye and the God lives in the real see through. It's a cleanse of evil. That's why I write these lyrics. It's reach your deepest heart space and feed you. Only the finest of ingredients. Share your heart, 'cause it's a gift, no room for greediness. Put out your peace, we need this hip hop, we need this.
Dobra.
'Cause we lifers in this bitch, I ain't going nowhere.
Nie wpięło się.
Pull out your lighters,
Teraz się wpięło. Teraz mamy wpięte. Laser mam ustawiony, więc laser tylko włączam.
focus though, you
Jak włączam laser, to od razu włączam detektor.
closest thing I know to religion, this is tree music. Find us out and see the song. We'll be making these tunes until the weed is gone. We sonic bloom, keep the metaphor going.
I tutaj teraz od razu na detektorze będę widział.
Another season from the seed to the bong. It's a never-ending cycle, so we never stop growing. Check the style, y'all. I never been a clone. Cali Dad, I got a style on my own.
Jeszcze sobie sprawdzimy. Tutaj. Coś się tu obniżyło. Dobra, teraz jest igła. Teraz jest igła. No i teraz Jest tak ciepło, że powiem Wam szczerze, że aż mi się nie chce robić. Ten wentylator tam chodzi, ale kurde to... Dobra. Tutaj sobie...